sowa kropka p l i dzisiaj jesteśmy na w kolejnym odcinku z Minecrafta. Tak. Jak już mówiłem, będzie taka frekwencja, że dwa odcinki z Pokemonów, jeden odcinek z Minecrafta. Dwa odcinki z Pokemonów, jeden z Minecrafta. Więc nie przedłużajmy. Idźmy po prostu dalej. Chwileczkę. Tak, jest zapisany nasz skin. I idziemy na ten świat, na którym ostatnio skończyliśmy nasz pierwszy odcinek. Chroń małe żółwiki przed wrogimi mobami. Hmm. Magiczna latarnia to potężny przedmiot, który można stworzyć za pomocą netherowej gwiazdy od Withera. Skradaj się lub załóż buty spaceru po lodzie, by bezpiecznie przejść po blokach magmy. Na rynku znajdziesz nowe światy i przygody. Hmm. Bardzo fajne są te informacje. Yy, zatrzymamy, żeby, żebyście nie czekali za długo. Okej, jesteśmy. Jesteśmy na naszym świecie. Wyrównajmy. To jest nasza wyspa. Okej. Myślę, gdzie by zrobić kopalnię. Chyba znalazłem miejsce. O, już jest kamień. Okej, słuchajcie. Przez to, że słońce już zachodzi, yy, ja zatrzymuję film i widzimy się, kiedy będzie już dzień. Pa. No dobrze, jesteśmy. I dokopiemy dalej naszą kopalnię.
Jest i żelazo. Mamy cztery żelaza. Ok, słuchajcie. Widzę, że żeby zrobić taką porządną kopalnię, potrzebny jest nam... Potrzebne są nam pochodnie, więc widzimy się, kiedy znajdę trochę węgla. Może pod wodą, nie wiem. I widzimy się za chwilę. No dobrze, znalazłem trochę węgla. Zrobiłem od razu pochodnie. Idziemy. O! Czyli mogliśmy się wkopać po prostu jeden blok niżej i od razu byłby węgiel. A ja niepotrzebnie szukałem pod wodą. Hmm. E, dużo tego. Ja rozumiem, że węgiel występuje w bardzo dużych tych ilościach, ale że aż tak dużych? To nie wiedziałem. Okej. Kopiemy węgiel. I...
No go obetnę, ale chcesz dzisiaj czy jutro? Bo ta maszynka to już daje ten.
Okej. Tutaj już trzeba pochodnie. Aha. Jest pole żwirowe, ale my je omijamy. My się kopiemy do kratki. Hmm. Hmm. Okej. Chcę się dokopać do jak najniższej kratki. Hmm.
Okej. To trochę dziwne. Nie chciałem pochodni niszczyć. O. Przepraszam, że jestem tak cicho, ale po prostu skupiłem się na kopaniu. Tak wiem, że to dziwnie brzmi.
To jest publikacji?
Więc właśnie w takich momentach się przydaje tak zwany auto jump. Dobrze, słuchajcie. Wiem, że ten odcinek jest krótki, ale wynagrodzę to wam w następnym, który będzie o wiele dłuższy. Więc za chwilę widzimy się w naszym obrazku na intro. No dobrze, jesteśmy. I tak, znowu mi się nie zapisało i znowu musiałem jeszcze raz to rysować, ale tym razem się poprawiłem i to zapiszę. A więc tak. Najpierw to rysujemy kopalnię, którą dzisiaj zrobiliśmy.
I w zasadzie to chyba wszystko, co zrobiliśmy. A, jeszcze musimy narysować kilof. Znaczy ja muszę, wy tylko oglądacie. Więc widzimy się później. Wynagrodzę wam to w poprz- następnym odcinku, który będzie o wiele dłuższy. Pa, pa!